Okay, thanks.
Cześć, zawiszam.
Już tam.
Yeah, I'll be right there.
Jest ten cel.
All right then. What can I...
Inżynier. Morta w kubeł inżyniera. Wow.
You're new, aren't you?
Nie wiem. E...
Okay, look. I don't care what your story is, how scared you are, or how much your mama must miss you.
No coś problemu, że nie wiesz, nie?
I can fix that E S O P strapped to your chest. Maybe give you some upgrades here and there, but that's it, man. Do something.
O, prosiłem.
Ciebie też?
Zobacz profil. Szybko. C S G O, trzy tysiące godzin w C S-ie.
Ogłuszenie.
Good luck out there.
Ogłuszenie na way. Ogłuszenie.
Tak, i to. I tu daję. Przeciwnicy są silniejsi, a ich ataki bardziej śmiercionośne. Więcej przeciwników na przeżycie próby, dodatkowe bardziej śmiercionośne pułapki.
Wow, wow, wow.
My name. I'm...
Nie.
Jakby można byłoby zostawić jeszcze zwykłą, nie?
No.
Ja ładnie będę miał rentgen pozwalający mi widzieć te ściany, jakiegoś typa jednego z taka umiejętność. Podoba mi się ona, nie? Mógłbym jeszcze go ogłuszyć na pięć godzin, ale po co, kiedy mogę go widzieć przez ścianę?
No właśnie.
O kurde, ale ścięło. To jest...
Krzesełko, krzesełko.
Mam nadzieję, że nie będzie się ładowało pięć godzin.
<laughs> Dziesięć.
Trzymam, trzymam, trzymam ci za słowo.
Education and faith must follow our mandates.
I wszyscy na Zootopię pójdziemy, kiedy na Zootopie dwa idzie na przykład.
Children will learn obedience. Shape them young, and they're ours for life. Teach the children.
Zootopia. Kiedy wyszła Zootopia jeden?
Give them first communion, and we will let you out.
Nie wiem.
I kurde, szesnasty rok, Boże. Zwierzogród. Zwierzogród dwa, dwa tysiące dwudziesty piąty rok, to będzie sto procent dobry show.
Też poje...
Chyba czekamy na pociąg. O!
<laughs> Krótsze dotrzeć do celu, tak.
Krótsze do celu. Mam taką nadzieję, no.
O, i w końcu się otworzyły nasze wrota. To jest piękna sprawa.
No i pięknie.
Teraz pora zobaczyć, jak działa ten X-ray pięknie. Mam nadzieję, że będę mógł zabijać też przez ścianę.
Tak.
Możliwe, że przez ścianę będzie... Okej. Ej, ale gówno. O P. Widziałem, pan, uważaj, za tym typem, za tym drzewkiem stoi faga siedzi, nie?
Uuu, aż tam nie pójdę.
Widzisz to?
Crazy.
O P jest to operatura, pora z niej korzystać.
<laughs> Wow, aż sto trzydzieści sekund będzie się to odnawiać. Ale gówno.
A P coś mówisz, a mi się już za, za osiem sekund odnowi, nie? I będę mógł widzieć przez ścianę.
A.
Dwa, trzy, zaraz trzy, dwie z tymi kartami. Okej. Ej, baba idzie. Ale to ty jesteś.
Nie.
Ale O P jest... Jo. Co jest ty? Widzę, że gość ma strzykawkę w łapie. Nie no co?
<laughs> Nice.
O, to jest bateria.
Wow, mam już dwie przy sobie, nie?
Um.
Wow, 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 wlazłem do beczki, nie? Jestem beczką.
Zobaczę, zobaczę, czy mogę czy zobaczyć ci ładnie przez rentgen, czy jesteś beczce naprawdę. No, jesteś tam, nie?
<laughs>
Wysłać, żebyś wiedział.
Nie.
Over there.
Wow.
You see that?
To jest O P.
Wow. Wracam się, a ten wychodzi spod biurka tej.
No dobrze. Nie, nie zrobiłeś tego?
Nie. <laughs> Irytuje mnie ten dźwięk.
Teren religijny radiowy.
Wow, zamknąłem ci drzwi, znowu sobie drzwi przed twarzą.
Um, rentgen mi nic nie pokazuje, to coś się gra.
Okej.
Dzieci są wiszą.
Okay. Crazy.
Um,
Wow, blackout.
jaki jest w ogóle sens posiadania tego rentgenu?
Nie wiem.
Jakby... Kurde, to jest...
Wow, coś się stało.
Dosłownie...
Tepło mnie ładnie.
Nijakie.
Uuu. Jesteś tam, byłeś tam.
Właśnie no. Nawet ciebie nie widzę przez ścianę w takiej, w takiej odległości, ale kur... sraka. To ja naprawdę widzę przez dwa metry?
Tak.
No dobrze, że rentgen pozwala na takie super rzeczy. Gdzie w ogóle mam iść? To jest mapa jest, napisać. To jest u girls room i boys room.
Odblokowuję apteczkę.
To jest, to jest pokój baby i to jest fagas.
Dostałem dwa razy prądem podczas otwierania apteczki.
To było źle. A. Chyba ci się nie pomogę.
To dobrze, to dobrze bardzo, tak.
Widzę właśnie Firiedy, nie? Jak jeden klęka, druga chodzi.
<laughs> Jeden klęka, druga chodzi.
No jakby... No jakby no w sumie tak, bo to baba jest.
O! A ja widzę babę zła. O kurde, jakiegoś chłopa przed sobą. Ała, który mi właśnie wy... Cześć.
Ja zobaczę, pora zobaczyć, czy Firiedy chodzą tutaj wszyscy.
Uuu,
No jakby jeden leży pod, pod biurkiem, drugi pod łóżkiem.
Jezu, dziewczynka się drze. Idę wentem. Wow, wow, wow.
Jak mam stąd wyjść? Tymi drzwiami.
Nie! Czemu ona tu wlazła? Nie, z drogi.
No nie mogę ci pomóc, żeby wszystko zostało zamknięte. Przykro mi. Ale X-Raya mogę użyć. Okej, Firied jest... Przy, znaczy, o kurwa, za, przede mną jest.
Jest. Ukryłem się w szafie.
Um.
Chyba, chyba krwawie.
A, bo ci dźgnęła. Masz, chcesz bandaż?
Um, o, mam bandaż nawet.
A masz bandaż. O kurwa.
Super!
Ona nie widzi. Okej. Może nie widzi. Ja się zamknę. A, i za siebie. Dobra, dobrze. No kurczę, się nie wsila, aby iść gdzieś.
Jest centralnie obok mnie. Chyba sobie poszła.
Nie wiem, gdzie jest. Nie widzę na X-rayu.
Nie, już na pewno nie obok mnie.
Widzę na X-ray, nie wiem co to jest, ale jakiś kogoś to na pewno. To co teraz? Wrócę do recepcji.
To jest serce.
No by byliśmy na niej na początku. Wyszliśmy w sumie i głównymi drzwiami była i była recepcja.
Wow, religijny program. Cześć.
Witam. Tak.
Wow.
To jest niesamowite. Butelka to jest? Nie, to jest heal. Chcesz szpulę?
To.
Weź sobie. Um, czym ty przyszedłeś obok mnie?
Cześć.
To jest szpula ładnie.
Nie. Tak.
Dobra, to już dwie z głowy.
Okej, nie wiem, co to niż. Tam pewnie, bo tam pisze ładny.
Ty też.
Um. Musimy, musi, musisz inną klasę znaleźć, tak się wydaje. Chyba się zaznaczyć powinna. Oznaczyła się? Chyba nie. O kurde. O.
U, schody.
Gdzie to jest gówno? A tu jest chyba. Nie. To nie może być, nie. To może nie być to jednak. Klasa czwarta.
Wow, nie za dużo patrz.
Tu jest.
Nie, goni mnie.
Czyż rentgen jest bezużyteczny? Mogę wykorzystać klasę?
Nieprawda. Ty też.
Może rentgen daj mi jakiś raka, a nie? Magicznego. O kurde.
Cześć.
Nie, musimy iść do klasy czwartej. To jest tam. Na minimum możesz skoczyć ładnie. Um, możesz też nie wejść.
Wow. No ładnie się wszystko wow kręci.
To jest... Się modli ładnie, tutaj też.
Wow.
Tutaj też.
Wbiegł we mnie tak.
Więc
No.
jak zawsze... Nie wiem, jakby pies chyba, nie? I ten sam znika po czasie. Ale ładnie tam. Leci jakiś proces, pamiętaj.
Tak.
No i łatwo. Teraz pora rentgen. Pyk! To jest mina, uważaj.
Znowu we mnie wbiegł. Tak wiedziałem, że chciałem w nią wejść, ale tak nie zrobiłem.
Tu jest szkło, uważaj. Tu jest inhalator. Tam jest coś. Tu jest szkło. Niesamowite to jest. Przez ścianę można widzieć tyle rzeczy. Tu jest...
Nie, użyłem adrenaliny przypadkowo.
To uciekaj!
Eee, nie.
Do recepcji wracamy, ładnie. Tutaj cukiernica tej dupy. Każdy jest w czymś dobry. O, wyglądasz. Kapał.
Trzymaj. Nie licy.
Wow.
Co to pisze? Komuna. Komunia to szczęście. Myślę, że komuna.
Komuna. Komuna to szczęście.
Chciałem się, chciałem się zgodzić, nie? Tutaj jakby... Drzwi.
Wyglądasz jak drzwi.
I to wygląda jak kaplica, no.
Wyglądam jak nie mam sprintu. Kondycja, jak z prawdziwego życia.
<laughs> Możesz się poczuć, jakbyś kurde roleplayował.
Uuu. Ale imprezka. Juuu.
No, to jest chyba stanie jak banger, nie? No, pięć oczywiście. Każdy się spojrzy na siebie.
Nie.
No Jezus! Z dickiem na wierzchu.
Where?
Jeśli się przyjrzysz bliżej, można zauważyć, że jest całkowicie goły z... Goły z włosów na...
I żywy.
Co? <laughs> Korona. Jazda.
Dobra, chodź tu wyważyć drzwi, a nie.
Dobra.
There, that's what we're looking
Nie, nie szukaj, nie szukaj, nie, nie mamy się szukać.
Będę! Widzisz, poszukałem.
No to jest...
Chyba przydałoby mi się leczenie, bo mam półtora kreski zdrowia.
No prawda. A ja potrzebuję obszukać zwłoki.
Uuu, niezły fetysz.
No.
Wow, ukryj się.
Tu masz bandaż? Już położę ci przez skrzynkę bandaż.
Aż wyjdzie ze skrzynki.
Czy jest, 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 jest ten target?
looking.
Co? Czemu to piszesz, że tu jest nie przy... Okej.
Tak.
Okay.
The assignment's nearby.
O kurde.
Okej.
Krzyczy tam.
Tak robi to. Czyli wcześniej tym krzykiem dostałem, jak nie wiedzieliśmy, co dostałem. No, ej, zablokował mnie! Blokowałem się w ścianie na moment.
Dziwne, że się nie zneranował. O, ale dziura.
Uhuhu.
Chowanie się jest dość bezużyteczne w tej grze.
Nieprawda.
Zamiast się tutaj zamknąć ładnie.
Tutaj dupę daję. Za miskę zupy. Jest gwiazda.
Cool.
To jest dopiero niesamowite. Wieża Eiffla.
Uuu.
O kurde. <laughs> I zasnął.
Nie.
Rentgen użyję. To jest typek. Dobra, w sumie chyba trzeba się wrócić teraz, nic czego tu nie ma. Uruchom generator w piwnicy? Chyba, no dobrze, to chyba to jest piwnica. O kurna. Ja, ja po prostu skoczę z grób.
Uuu.
Oto. Trik. Okej.
Dobrze, dobrze ci poszło.
Benzyna.
On idzie za tobą, to ja pójdę za nim.
Dobrze. A to jest tak. O, mam generator.
U, skrzyneczka. Wow, nie mam wytrychu. No cóż. O kur... Firied.
Jest tam?
No, goni mnie.
Aż użyję rentgena, nie.
Też.
O, jest tam Firied, chodzi se. To ci screena, abyś wiedział, że zaczynam. Um, po prostu hita wygląda, dźwięk jakby... Nie, jeszcze trzeba uruchomić generator do końca, wiesz?
Tam przebiegł Firied.
Um. A, a, bo ty masz! Ten schizę.
Tak.
Jest tu gdzieś tego? D B D. Jest tu gdzieś inhalator?
Nie wiem.
Kosmetyka. Użyjemy rentgena i teraz zobaczysz, czy jest tu inhalator. Um, cegły są.
Wygląda jak tego.
Tu jest kolejna cegła. No ale inhalatora to nie ma. Masz wytrych? Może to jest?
Nie, gdybym miał to, to by otworzyłbym to.
Chociaż to chyba nie jest. Tam są. Tak to mogę.
Wow, znajdź klucze do uchwytów Piły.
Ja już Podaj ciało Chrystusa.
Piła tango.
Jesteś gotowy na...
Dołącz się ładnie. Do podobania ciała Chrystusa.
Nie.
E, musisz wpierw W dać, nie? Musimy... Albo, o, tak. Taki ziomal fajny. Tylko tutaj tak nie ma wroga żadnego? Nikt. Tutaj powinniśmy być jakaś zasadzka. Ale to po prostu nie żadnego problemu.
Jakby nie narzekam.
Nie wiem, ufamy. Właśnie narzekać trzeba, to jest horror z Outlast próby.
Uuu.
A Madika. Na wierzchu jeszcze. O, <laughs> ale się odbiła.
Nóżki spadły.
Gdzie ta cegła jest? Tu. O co jest ty? Pora tutaj zapadać jakiś bicior. Musi leczyć.
Przegrupujmy się w kaplicy, dobra?
Dobra. Ale masz fajne paczały. Czemu ty masz cały czas sobie założone to gówno? F.
Nie mam. Teraz mam.
A, ty miałeś też u mnie na oczach, nie?
<laughs> No cóż.
Teraz nie masz na oczach. O kurde. Ja biorę cegłę, ty butelka. To jest, to jest teammate, team.
Fontanna.
Puści próbę, no to pora puści próbę. Odbiór, no. Nie! O. O, teraz mamy czas na pięć godzin chyba. Rzuciłem się. O, inhalator.
W dupie to mam.
No dobra. A chwila chcesz?
W dupie to mam. Chwila mam przy sobie.
Dobra. A biorę adrenalina. Adrenalinę i biegnę. Exit ładnie pisze. Musisz się z...
Dobra, adrenaliny szukałem w ekwipunku, tak.
znaleźć. Ale szukałem rentgenu i wiem, że jest typek przede mną.
Wow, wow.
Nie mogę, nie mogę ściągnąć okularów przez to gówno. O sobie nic tego nie robi.
Pobaw się z nim ładnie, dobra?
Spoko. A trzeba puściłem próbę.
Nie, ty też?
Ewaluacja.
Wow, wow. Masz B minus, no way.
Jak wiesz, gdybyśmy mieli cztery sekundy dłużej, no to byłoby dwa jeden siedem?
Uuu. Utracone zmysły jeden iks. Odniesienie obrażeń dziesięć iks.
Ja ani razu. Ja cztery razy dostałem mordę.
Aktywowane pułapki dźwiękowe piętnaście.
Ja sześć.
No cóż. Chyba te B minus jest zasłużone.
B minus jest niezła cena.